Gromadka przychodziła do tego. Ale opowiadano mi różne sytuacje, jakie miały tu miejsce, bo miałem okazję sobie porozmawiać na kolędzie czy w czasie mszy. No i tak cieszę się, że dzisiaj jest was tutaj duża gromadka. I jak to w Bożej Opatrzności nie ma przypadku, bowiem sytuacja tego kościoła, ona się ciągnie, gdy chodzi o pewne sprawy, od pandemii. Jak powstała ta pandemia, nas tutaj przyatakowała wszystkich, miałem kontrolę Urzędu Konserwatora z Legnicy. Jeszcze akurat pan Leszek był, pani Kasia. I nakazali pewne prace zrobić, ale była pandemia. No i tak było, jak było. W tamtym roku kontrola powtórna. I pani mi mówi, już zapomniałem nazwisko, jak ksiądz nie zrobi, no to będą kary. Ja mówię, to ja sobie pójdę na emeryturę, bo już mogę. Więc, ale z pomocą przyszli szlachetni ludzie z Urzędu Miasta, ponieważ to podlega pod Urząd Miasta. I chcąc jakoś tam dojść, ja zawsze gdzieś szukam wejścia. Pojechałem sobie do pana wójta w Gaworzycach, pana Jacka, bo się tak trochę przyjaźnimy. I mówi, zaraz załatwię to księdzu. Za telefon do pana prezydenta. A pan prezydent mówi, proszę napisać pismo. No i złożyłem to pismo. Pan prezydent przekazał tam do odpowiedniego, jakbyśmy to powiedzieli ministerialnie, do jakiegoś tam departamentu. No i tak trafiło to wszystko do pani Kasi Żmuda. Ona ma jeszcze drugie nazwisko, już wyleciało. Dzisiaj tu razem z nami jest pan Piotr Pozna- Poznański, wiceprezydent, reprezentuje pana prezydenta. I to dzięki właśnie urzędu, Urzędowi Miasta zaczęła się sprawa i nagle przychodzą panowie, że chcą mszę. Bardzo pięknie, bo już dzięki pomocy władzy miasta, panu, pana prezydenta, który ma tak wspaniałych ludzi, jak właśnie ta pani Kasia, która mi tyle pomagała, żeby to wszystko dobrze w czasie zrobić, złożyć, żeby wszystko było zgodnie z literą prawa. I to się wszystko udało. Ogłoszony był konkurs, już został wygrany. Jest tu pan, który ma Będzie to robił pan Waldek, no i będzie to naprawione, bo ten kościół, wyście wyjechali, a kościół zostawili. Tak to zostało niestety. Były różne rozmowy, różne zajęcia, szukaliśmy, jak to rozwiązać.
Nie, no to jest kilka list.
Wreszcie, co były, nieraz Urząd Miasta pomagał, żeby zrobić drzwi, żeby zrobić płot, no to kradli, zabierali, no bo to na uboczu jest.
piętnaście, cztery listy. A tu chcieli podziękowania, ale to zro, zrobimy po. Bo ksiądz chce zacząć punktualnie, więc podziękowania złożę tam pod krzyżem.
Kiedy jeszcze był pan Kopczyński, Błaszczyk, Jaślan, Zielińscy, kiedy było, to jakoś to było łatwiej wszystko zachować.
I to przeczytam.
Później już gorzej.
Pani będzie z nami przez cały czas?
Ale Bogu dziękować, są pieniądze dzięki władzy miasta Głogowa i dlatego tutaj panu Piotrowi przekazuję moją wdzięczność na ręce pana prezydenta, żeby przekazać, że mają tak wspaniałych ludzi tam w urzędzie, którzy służą pomocą i będzie ten kościół wyremontowany z zewnątrz, bo wewnątrz będzie zamknięty, bo nie ma, ten kościół jest nieużywany.
No to szybko, czterdzieści pięć minut msza. I potem kawa i ciasto. Jeszcze mi miał być hufiec, bo harcerze, ale nie, nie wiem, czy dojadą harcerze.
Ale za to wszystko, że możemy to czynić, rozpoczynamy pobożnie, modlitwą.
Taki pomysł przyszedł w Kłodzie, tam gdzie, gdzie swoje korzenie stawiałem siedemdziesiąt pięć lat temu.
Cieszę się, że jest z nami Wojsko Polskie, że przybyliście tutaj, że jest y, pan wiceprezydent.
Przyjechaliśmy i taki pomysł się zrodził, powiedziałem Gieniowi, Jurkowi.
No więc wszyscy, jest władza świecka i duchowna w postaci mnie jako proboszcza, no ale jesteście wy wszyscy wspólnie razem.
Jest trochę osób? Jest. Czy nieprzyjemne? Przecież niektórzy nie byli tu czterdzieści lat.
Chciejmy dzisiaj uwielbić Pana Boga, wszystkim fundatorom, którzy, dzięki którym mamy ten piękny krzyż.
Nie wolno mu, nie wolno mu powiedzieć, że
Składamy gorące i serdeczne podziękowanie. Pan Bóg wie komu, a nie trzeba wszystkich wymieniać, bo coś trzeba zostawić do tej księgi żywota, żebyśmy potem mieli te czyny dobre i mogli się dostać do nieba.
musi tak oględnie fundatora, to coś takie jest, pani redaktor. Pani wie.
Dlatego też wszystkim gorąco i serdecznie dziękuję za obecność i za każdy czyn dobry, szlachetny.
Za troskę, bo byśmy chcieli rozbierać na krzyż.
Dzięki za tego, że możemy tu się dzisiaj spotkać. Ja teraz, pozwólcie, ubiorę szaty liturgiczne, a mszę świętą będziemy dzisiaj sprawować nie ze świętej Heleny, bo ta wielka Helena, ona jest czczona w sierpniu, tylko z uroczystości i z Jana Pawła drugiego, jako największego z Polaków. Jego relikwie mamy w kościele parafialnym, więc o Janie Pawle drugim i poprosimy go, żeby czuwał nad nami. Jeszcze, jeszcze kto inny chce przemówić, to udostępnimy, bo jeszcze nie odprawiam.
Dzięku, dziękujemy.
Kochani, ja wiem, że pod drzewkiem tam fajnie, to drzewko, jak mi mówiły panie tam, bo pani Kasia i druga pani były tutaj na wizytacji, kontrolowały, czy tu wszystko jest w porządku. I zobaczyły to pięk, ten piękny dom. Dobrze, dobrze. Dobrze. Zobaczcie, nie tak, e, takiego dąbu tak w okolicy nie, to nie znajdziemy. Ale są ławki pod słoneczkiem. Więc kto chce pod słoneczko, to proszę bardzo.
Tylko słowa, słowa, które mi przyszły na, na myśl nad ranem, chcę do was przekazać, a po mszy spotykamy się tu, będą słowa podziękowania. Spotykamy się na kawie i na ciastu i na cieście przemówi kolega jeszcze jeden, Je, Jerzy, nasz współorganizator. A mnie przyszły na myśl takie słowa, które chcę wam przekazać. Powróciliśmy tu jak bociany do gniazda, by poczuć ten prawdziwy zapach chleba. A może ten krzyż to nadzieja dla ojczyzny, do czekania lepszych dni. Moi kochani, to co dziś się stało, to jedyne w swoim rodzaju takie wydarzenie. Na ziemi oczywiście. Swoją obecnością tu przy tym krzyżu przedłużyliśmy naszą wiarę na następne dziesięciolecia. Tu dziś są powroty do korzeni, do pamięci ojców naszych. Ile dokonali wyrzeczeń, byśmy mogli tu dziś być. Pamiętajmy o tym, bo inaczej nas pozamiata jak plewy po świecie wiatr. Dziękuję Państwu i do zobaczenia. Po mszy odprowadzimy w, or- w orszaku z asystą wojskową krzyż. Spocznie na swoim starym, dawnym miejscu i powrócimy pod dom, powrócimy, powrócimy na mały poczęstunek. Dziękuję Państwu.
Powstańmy, kochani, i zaśpiewajmy tą pieśń, którą tak bardzo uwielbiał Ojciec Święty.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą. Nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Siostry i bracia, przez chwilę pomyślmy, ile to lat minęło, kiedy przybywaliście do swojego kościoła, aby wielbić Przenajświętszego Boga, aby składać ofiarę eucharystyczną. Ostatnim proboszczem, który to z wami czynił, był ksiądz kanonik Tadeusz Skibiński. A ja już jak przyszedłem, no to już były tylko cztery domy. Przede mną jest pani Błaszczyk, która wtedy tu ze mną jeszcze razem żeśmy budowali Chrystusowe Królestwo. Cieszę się niezmiernie, że możemy dzisiaj na progu remontu tej świątyni, która tyle razy była niszczona przez różnych ludzi, ale zostawmy ich. Cieszę się, że na progu rozpoczęcia tych prac jest to piękne spotkanie.
gdzie wspólnota tej wioski, która już nie istnieje, bo jest to Wróblin, Głogów Wróblin Głogowski, więc jest ulicą, ale pozostaje sentyment. Każdy patrzy, tu było takie drzewko, tu był taki ogród, tam rosła marchewka, tam rosła pietruszka, a dzisiaj, ale jesteśmy my. I wspomnień nikt nam nie zabierze. I dlatego pięknie, że w tym ma, miesiącu maju, miesiącu Matki Bożej, przychodzimy tutaj, aby wspólnie razem Bogu dziękować za wszelkie dobro, które staje się naszym udziałem, za wszystko, co nas w życiu spotkało. To też tę mszę świętą sprawuję jako proboszcz tej parafii za was wszystkich, którzy kiedyś tą parafię tworzyliście, do niej przynależeli, a dzisiaj pozostaje ten niemy, cichy świadek, którym jest Kościół. Pozostają ludzie, którzy pozostali na terenie parafii. Pozostają zmarli, którzy spoczywają na naszych cmentarzach. I tę mszę świętą za was żywych sprawuję o Boże błogosławieństwo, a dla zmarłych o wieczny pokój. Ale modlitwą obejmujemy wszystkich, którym wyrażamy naszą wdzięczność. Władzy miasta Głogowa z panem prezydentem na czele i pracownikami Urzędu Miasta, którzy pomagają. Naszą modlitwą obejmujemy i niezmiernie się cieszymy. Modlimy się za wojsko naszej ojczyzny, że są tu razem pięknie z nami i ten krzyż poprowadzą do kościoła. Modlimy się więc, by dobry Bóg wszystkich miał w swojej opiece, aby wszystkich darzył swoją miłością, a my byśmy właśnie dla siebie byli braćmi, siostrami. I tak jak wspominamy, jak było radośnie. Ja też jestem z wioski i pamiętam przed moim domem, przed domami, a ja mieszkałem przy takim placu, to były ławeczki.
I wieczorem po pracy chłopy się schodzili w wiadomym celu, kobiety też. Wiara kwitła, lud się cieszył i dlatego wspominamy to, ale pamiętamy dlaczego, bo wszystko łączyło nas w miłości. I o tą miłość prosimy dzisiaj dobrego Ojca w niebie dla wszystkich, dla pięknych żołnierzy naszej ojczyzny z panią dowódcą, dla was, dla władz miasta z panem prezydentem tu, panem Piotrem obecnym razem z nami i za zmarłych, niech Bóg przyjmie ich do siebie. Abyśmy mogli godnie tę Eucharystię sprawować, przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i zaniedbania. Spowiadam się Bogu. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię zawsze nie ma? Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże bogaty w miłosierdzie, z Twojej woli święty Jan Paweł drugi papież kierował całym Kościołem. Spraw prosimy, abyśmy dzięki jego nauczaniu z ufnością otworzyli nasze serca na działania zbawczej łaski Chrystusa, jednego Odkupiciela człowieka, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg po wszystkie wieki wieków. Usiądź.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos twoich, stra- twoich strażników podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów. I wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. Oto słowo Boże.
Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów.
Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie. Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask Jego w przybytku. Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Oddajcie Panu rodziny narodów. Oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przynieście dary i wejdźcie na Jego dziedzińce. Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył wraz z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje.
Zasmucił. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś